Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy Tesla Model X Plaid z Łodzi do Gdańska i pierwszy test, który chciałbym wam pokazać, to jest test przygotowania baterii do maksymalnej jakby wydajności, przygotowania samochodu do maksymalnej wydajności. Chodzi o to, że Tesla Model X Plaid, czyli z tym słynnym znaczkiem, żeby miała pełne parametry, pełną moc, pełne przyspieszenie, musi się mocno przygotować. W tym momencie jest minus dwanaście stopni na zewnątrz, auto stoi tu już parę dni i teraz będę grzał samochód po to, żeby osiągnął tą pełną moc i na początku zobaczymy sobie, ile faktycznie potrwa takie przygotowanie baterii, przygotowanie silników do tego, żeby samochód miał to maksymalne przyspieszenie, żeby mógł osiągnąć tą moc tysiąc dwadzieścia koni, żeby mógł przyspieszyć w około dwie i pół sekundy do setki. I od tego sobie zaczniemy, a później porównamy sobie zużycie energii i jak to jest podróż, podróżować takim elektrykiem na trasie w zimie. W samochodzie tym razem nie jest przyjemnie i milutko, jak ostatnio to pokazywałem na moich shortsach i, i TikTokach. Ale tak, jak wejdziemy sobie do samochodu, oczywiście mamy tutaj ikonkę informującą, teraz minus pięć stopni samochód pokazuje. Mamy ikonkę informującą ten płatek śniegu, że bateria jest zimna. To oznacza, że, to też mówiłem w ostatnim filmie, że mamy ograniczenie mocy, czyli nie będzie samochód miał pełnego przyspieszenia i nie będzie też hamował rekuperacyjnie. I to, co teraz musimy zrobić, to musimy wejść w pedał i układ kierowniczy i włączyć tryb Dragster. Jak włączymy tryb Dragster, to w tym momencie wyskakuje nam komunikat, że e, samochód jest przygotowany i osiąganie najwyższych osiągów silnika e, będzie za trzydzieści jeden minut. Mamy trzydzieści trzy procent baterii. Zobaczymy też, ile to baterii e, pobierze. E, no i za pół godziny auto powinno być gotowe, żeby przyspieszyć e, w dwie i pół sekundy, około dwie i pół sekundy do, do setki. Ja też przy okazji od, będę odszraniał samochód, więc trochę energii więcej zejdzie niż y, potrzeba. Fajne w tych Teslach Model S i X Plaid jest to, że możemy włączyć ten tryb Dragster, który pod, podgrzewa baterię. To też było dostępne w tych starszych Teslach, w S-kach i w X-ach w wersji Performance. I to jest fajne, że tutaj nawet jeżeli jest zimno i chcemy, wiemy, że będziemy się za chwilę ładować, to nie musimy kombinować tak jak na przykład w mojej Tesli Model S, gdzie muszę po prostu kombinować, żeby nastawiać nawigację do ładowarek Superchargerów albo do ładowarek Greenwaya czy innych sieci, po to, żeby samochód sam przygotował baterię. Tutaj po prostu wchodzimy, włączamy tryb Dragster i auto już podgrzewa baterię. Więc możemy sobie na przykład tak jak teraz właśnie na postoju włączyć ten tryb i auto podgrzeje tą baterię. Więc to jest fajne, bo to jest takie na siłę wymuszanie i myślę, że najczęściej z tego trybu Dragster korzystałbym właśnie w takich sytuacjach w zimie niż do przyspieszania, bo zawsze to powtarzam, że przyspieszenie Dragster, przyspieszenie, w ogóle te, te wersje Plaid za bardzo nie mają sensu, bo z tego na co dzień się nie korzysta. Minęło już prawie dwadzieścia minut. Ja teraz samochodem też kawałek przejechałem, żeby to przyspieszyć i włączyłem jeszcze dodatkowo nawigację do Superchargera, żeby auto przygotowało baterię, bo nie jestem pewien do końca, czy samo to podgrzewanie też tak wystarczająco mocno podgrzeje baterię, więc włączyłem i tryb wyścigowy, i planow- i podgrzewanie baterii za pomocą planowania dojazdu do stacji ładowania. I jeszcze pozostało czternaście minut, czyli faktycznie ten czas nieco ponad trzy, trzydzieści minut będzie taki realny, ale od razu jak włączyłem podgrzewanie baterii, to poczułem, bo na początku jak ruszyłem samochodem, hamowanie rekuperacyjne nie działało, nie działało. Nastawiłem nawigację do ładowarki i dosłownie po minutce czy po dwóch minutach już hamowanie rekuperacyjne zaczęło działać i teraz jak puszczę pedał przyspieszenia, to auto od razu hamuje i myślę, że nie wiem, czy to nie są jakby jakieś dwa osobne systemy podgrzewania, nie wiem, ale to jakby odpowiada za baterię, mam wrażenie, a to za silniki. I nie wiem, czy jakbym włączył tryb wyścigowy i silniki by się przygotowały, czyli osiąganie najwyższych osiągów silnika doszłoby do skutku, czyli by ten czas cały przeleciał, to czy nie byłoby ograniczenia ze względu na baterię, przez to, że jest zimna i nie ma możliwości dodawania dużej ilości mocy. Nie wiem, sprawdzę to. Dobra, udało się. Trwało to trzydzieści pięć minut, przed chwilą skończyło się podgrzewanie baterii i teraz mamy pełną moc silnika. Jak wcisnę hamulec i wcisnę gaz maksymalnie, to zobaczcie, teraz auto zacznie obniżać swój przód po to, żeby osiągnąć postawę geparda. I teraz, jak zniknie ten komunikat, o właśnie teraz, jakbym puścił hamulec, to w dwie i sześć dziesiątych sekundy do setki rozwaliłbym tą bramę przede mną. Więc to jest yy, czas przygotowania baterii. trzydzieści pięć minut w mrozie. I tutaj jest też wiele osób, które często śmieje się z tego, że owszem, Tesla ma przyspieszenie dwa jeden do setki, czy model X dwa sześć do setki, dwie i pół sekundy do setki. Jest to fajne, ale ludzie śmieją się z tego, że to trwa zazwyczaj z czterdzieści minut takie przygotowanie. I chciałbym porównać to do auta spalinowego, bo w aucie spalinowym jest podobnie, że jak wejdziemy do nawet sportowego samochodu, który stał e, całą noc na przykład na mrozie w minus czternastu stopniach, to tam pełnej mocy też od początku nie będzie i zresztą to będzie niezdrowe, żeby tak nagle w stu procentach wykorzystywać parametry takiego silnika. Więc jest podobnie, olej musi się nagrzać, silnik musi się nagrzać i wtedy dopiero mamy dostępne pełne wszystkie parametry. I ja nie rozumiem tego śmiania się z Tesli, bo nawet jak jest zimny silnik w Tesli, zimna bateria, to to przyspieszenie i tak jest dosyć duże. Ono ma, może nie ma dwóch sekund do setki, ale ma pięć cztery sekundy do setki i to bardzo szybko się ogrzewa. I to tylko i wyłącznie w tym trybie dragster, w tym najmocniejszym trybie trzeba tych trzydziestu minut, czy jakbym był w trasie, to by pewnie w piętnaście minut auto się podgrzało i tylko w tych przypadkach potrzeba tyle czasu, żeby silnik się nagrzał i bateria się nagrzała, żeby osiągnąć tę pełną moc. Dołączył do mnie Wojtek. Z Wojtkiem razem ciśniemy teraz do Gdańska, wyjeżdżamy z Superchargera. Wojtek ma dziewięćdziesiąt siedem procent, ja też mam dziewięćdziesiąt siedem procent. I e, pierwszy przystanek sobie robimy za sześćdziesiąt kilometrów na Ionity, bo mam taki plan, żeby w trakcie tej podróży dwa razy zatrzymać się na stacji ładowania. Pierwszy raz na Ionity i drugi raz też na Ionity, bo akurat droga z Łodzi do Gdańska jest świetna, bo mamy dwie stacje ładowania. A ja akurat mam spotkanie za czterdzieści minut, więc idealnie, żeby to zrobić na ładowarce Ionity i potem drugi raz. Trochę to jest bez sensu, ale niestety tak nam Czas na to pozwolił, że będziemy musieli ładować się przy siedemdziesięciu procentach ja, a pewnie Wojtek w X-ie będzie miał jeszcze lepiej i pewnie dojedzie tam na osiemdziesięciu procentach. No ale właśnie o to chodzi często w moim podróżowaniu, bo bardzo często słyszę, że cały czas jestem na stacjach ładowania, że cały czas jak nagrywam filmy, to pokazuję, jak się ładuje, ale dlatego, że właśnie tam mam najwięcej czasu na pracę i czasami jest tak, że muszę się zatrzymać na ładowarce, bo mam coś do zrobienia i to jest dla mnie po prostu idealny e, sposób na podróżowanie. Miało być tak kolorowo, jak przyjechaliśmy tutaj na stację ładowania Ionity, tutaj są cztery stanowiska, z czego dwa nie działały. Jeden samochód był, więc ja się podłączyłem, po chwili auto odjechało, Wojtek się podłączył, no a teraz podjechał jeszcze e, Ford Mustang, który się nie może ładować. Zobaczymy, jak zużycie. U mnie przy prędkości cały czas sto czterdzieści pięć kilometrów na godzinę zużycie wynosiło dwadzieścia osiem i pół kilowatogodziny. A zobaczymy, jak u Wojtka, który jechał łeb w łeb za mną. Wojtek ma dwadzieścia dziewięć i osiem i to jest niesamowite, że auto o tyle większe i o tyle cięższe ma bardzo podobne zużycie energii do mojej eski, ale też w tych warunkach pogodowych ważne jest to, że tutaj jest pompa ciepła. U mnie pompy ciepła nie ma, bo w tych starszych eskach pompy ciepła nie było, więc efektywność ogrzewania jest zupełnie inna. U mnie samochód musi pobrać więcej energii, w X-ie to o wiele działa, więc jest różnica naprawdę duża. I obydwa samochody jadą na tych mniejszych kołach, bo tu mamy dwudziestocalowe felgi, a u mnie są dziewiętnastocalowe. I co jeszcze ciekawe, to pokażę wam, jak to wygląda z degradacją. Przy dziewięćdziesięciu czterech procentach mamy tutaj czterdzieści dziewięć kilowatów, a u mnie, niestety nie pokażę wam, bo Ionity tutaj ma problem zawsze z wyświetlaczami, a u mnie przy osiemdziesięciu siedmiu procentach mam czternaście kilowatów, więc w tym momencie już się nie opłaca ładować i ciśniemy dalej na kolejną stację Ionity.
Pełen wypas, kogokolwiek nie zapytasz, to słychać i
Robimy to z wizją.
Gdzie nie spojrzą, to na...
To nas widzą.
Zobacz, jakie oświetlenie mam profesjonalne.
Co tam masz?
<laughs> Wiedziałeś, że z kamerą.
Pieniądze dla nas?
Candy, candy man,
Proszę bardzo, twój debiut muzyczny.
Idą w kapturach, postacie to nie mnisi, źli i łysi, to klima, kapishi, nie mów nie do wiary stary, włączą nas te same dziary, to my, nocne mary.
Dojechaliśmy już do Gdyni, jak widać, i dołączyliśmy do Łukasza. Łukasz dołączył do naszego zespołu. Wojtek, przede wszystkim pytanie do ciebie. Masz tutaj mikrofonik. Tak. Jak ci,
Ile masz lat? Czy jesteś samotny, czy...
jak ci jechało X-em w tej samotności?
Jestem samotny. X jechało mi się fantastycznie. Z moją jazdą dojechałbym na jednym ładowaniu bez problemu z Ludźmierza do Gdyni.
I teraz porównamy wam zużycie energii i generalnie może zacznijmy od tego, że
To jest, to jest, ja bym chciał dodać, to jest jedyny chłopak, który gra solo.
Jedyny.
W tym trio.
W tym trio.
Słuchajcie, jechaliśmy łeb w łeb. Od kiedy wyjechaliśmy z Ludźmierza, z Superchargera aż do Gdyni tutaj, jechaliśmy tak samo. sto trzydzieści sto czterdzieści mniej więcej na godzinę cały czas jechaliśmy. Mało kto nas wyprzedzał. I mamy tutaj aplikację Tessie, do której, którą wam polecam.
Mało.
W opisie filmu macie link do...
Jestem świadkiem, byłem wtedy w Gdyni.
Tak. E, macie link do polecający Łukasza, bo jeszcze chyba nie masz referali e, uzbieranych, nie?
Mam z dziesięć. Pobierajcie wtedy, będę miał dwadzieścia złotych w kieszeni na miesiąc, które będę mógł y, wydać na głupoty.
Wydać na głupoty. <laughs> Z infrastrukturą dzisiaj mieliśmy mały problem, bo na pierwszej stacji ładowania Ionity, tak jak widzieliście, nie było miejsca, więc nie mogliśmy ładować się równolegle, równocześnie cały czas dwa samochody, bo na pierwszej ładowarce ja się ładowałem dłużej i na drugiej ładowarce tylko ja się ładowałem, a Wojtek się nie ładował.
Tak.
Ale
Bo to jest tak, jajo, ty ni. To jest ajonity. Ajo, ni ty.
Ale, ale będzie cięcia dużo.
Ajo, ni ty.
pokażemy wam teraz porównanie zużycia energii X-a i S-ki. To zużycie było podobne. siedemdziesiąt cztery kilometry odcinek, który jechaliśmy od M O P Olsze Ionity do Gdyni.
No.
siedemdziesiąt cztery kilometry, moje zużycie wynosi trzydzieści kilowatogodzin na sto.
I to jest trzydzieści przecinek cztery kilowatogodziny w X-ie.
Czyli zero przecinek cztery kilowatogodziny więcej zużył X, czyli można powiedzieć, że praktycznie zużycie było takie same.
A jaką miałeś tak. maksymalną prędkość? Możemy o tym powiedzieć?
O właśnie.
Nie?
Zaraz sprawdzę, czy... Nie, ja mogę powiedzieć, sto czterdzieści pięć.
A ja sto pięćdziesiąt sześć.
Morał?
Morał z tego jest taki, że zużycie energii takiej starej Tesli bez pompy ciepła i takiego nowego X-a Plaida z pompą ciepła jest praktycznie takie same i obydwa samochody, tak jak mówiłem na początku, jechały na najmniejszych możliwych felgach fabrycznie montowanych.
Dokładnie.
Tak czyli, czyli chodzi o to, że ja mam X-a, którym nie jeżdżę, bo Daniel nim jeździ przez dwa miesiące i teraz przyjechał do Gdyni.
Ja tam jeździłem, nagrywałem TikToki. <laughs>
Tak, przyjechał, właśnie nagrywał TikToki milionowe. Wcześniej jeździłem X-em siedemnastego roku, o którym też opowiadaliśmy już.
Tak, tu macie na górze podlinkowany film.
Tu, o tu.
Tutaj.
Tu.
I wyobraźcie sobie, że w tamtym X-ie ta prędkość, która tutaj była sto pięćdziesiąt sześć momentami i średnia tam była chyba sto trzydzieści, to by było zużycie około czterdzieści spokojnie, więc jednak jest różnica, jednak te lata lecą.
Od serca, tu. A tu trzydzieści. Tak.
No.
I, I to widać i przede wszystkim chyba można podsumować to słowami Wojtka, który po prostu wysiadł z tego samochodu chyba w połowie naszej trasy i powiedział: Daniel, tym autem da się jeździć w taką pogodę.
Da się jeździć. Tak, naprawdę.
I faktycznie, bo poprzednim X-em, Łukasz, potwierdzisz to, w taką pogodę nie dało się pocisnąć, żeby, wiesz, żeby to sensowny zasięg miało.
Znaczy wiesz, jak byłem za granicą, dało się, bo było często superchargery.
No tak, ale tak, żebyś przejechał tak jak dzisiaj na przykład dwieście kilometrów bez ładowania intensywnie, to było ciężko, a teraz się da.
No nie, nie, było trudniej. Było trudniej, tak.
Więc tutaj widzicie, jak ta technologia się zmienia. dwa tysiące szesnasty rok, końcówka szesnastego roku, a tu mamy dwudziesty drugi rok.
Nie tylko diesel T D I, Passat.
Łukasz, sprzedajesz X-a czy nie? Bo masz dwa.
No nie wiem, wolę czasem ci go pożyczyć, niż go sprzedawać.
Dobra, mi to pasuje, więc nie jest na sprzedaż.
Ale Właśnie to jest dylemat, bo mam i Plaida i tego long range'a i generalnie wolę Plaida, ale long range ma siedmioosobowe wnętrze, które można złożyć na płasko i można w nim spać. A ja czasem lubię się przespać na przykład na plaży w Lubiatowie. <coughs> I tutaj największy <coughs> dylemat jest taki, czy wybrać Plaida, czy, czy long range'a. Nie wiem, może jakieś takie rozsądne oferty od Wojtka albo ewentualnie jego imiennika przyjmę, ale muszę się mocno zastanowić.
Zapraszamy do składania ofert. <laughs>
<laughs> Albo słuchajcie, mam lepszy pomysł.
A leasing?
Ej, słuchajcie, mam lepszy pomysł.
Od razu Wojtek.
Rozbijemy go na przykład na dwieście udziałów
O!
Tak.
i każdy będzie mógł sobie za pięć tysięcy złotych kupić jeden udział.
Pozdrawiamy Rafała.
Tak, tak.
<laughs> Tak.
Każdy będzie mógł sobie dotknąć flagę raz w miesiącu.
Dokładnie.
<laughs> Dzięki za oglądanie.
Do widzenia.
Cześć.